Cześć! Dziś 15 listopada, czyli dzień slipek. Z Jackiem myśleliśmy, co zrobić. Jacek stwierdził, dzień slipek, to zrób jajka faszerowane. No to zrobię. Mam tu 3 ugotowane jajka na twardo, puszka filetów z makreli, trochę koperku, papryka ostra, papryka słodka, cebula. I działamy. Wyjmę na razie samo mięso z makreli. Makrelę sobie porozcieram. O! Jajka. Tak jak mamy jajko, wiem, że mi się wszystko poobierały, bo mam je naprawdę świeże. To tak w tą dłuższą część przekrawamy, żeby nam powstało coś takiego. I żółtka od razu do miseczki. Białka odkładamy na talerzyk. Rozetrzyjmy od razu żółtka. Tu mam taki już podsuszony troszkę koperek, więc dodam tylko te, a może całość dodam. Tylko pokroję go drobniutko. Jak nie lubicie koperku, spokojnie, nie używajcie. Możecie na przykład dać natkę zamiast koperku. Albo nic nie dawać. Wrzucam całość od razu do miski. Cebulka suszona. Dodam około łyżeczki. Jeżeli nie macie suszonej cebuli, dajcie kawałek zwykłej albo kawałek pora. Papryka ostra. Niecałe pół łyżeczki. I papryka słodka, pół łyżeczki. Całość mieszamy. Bierzemy połóweczkę jajka i w tą dziurkę, która powstała nam po żółtku, wciskamy jak najwięcej tego farszu. I przystawka gotowa. A całość plus 5 minut gotowania jajka to niecałe 15 minut. Nie pozostaje mi zatem nic innego, jak życzyć Wam smacznego!